Witam wszystkich, bardzo ciepło z tej strony Lukasz 564, a to jest Let's Play Penumbra Czarna Plaga. I ostatnio skończyliśmy w tym miejscu, tam ostatnio za drzwiami, którymi tutaj weszliśmy, gonił nas ten dziwny kolok, którego imienia jeszcze nie wymyśliłem. Czekam na Was i Wasze propozycje. A tutaj jakieś strasznie straszne pomieszczenia. Tak. Zamkniemy się. Start. Sieć. Interfejs. Hmm. Tak. A! Aha! Aha! Heh. Chwileczkę. Może coś tu jest ukryte? Bo jakoś nie bardzo czaję o co kaman. He, nie bardzo. Wszystkie karty są spalone. Aha. No to dupa. Ale ta szuflada mnie ciekawi. Co tam można zrobić? Tamta, chwileczkę, tutaj jeszcze poszukam. O! Instrukcja obsługi komputera. Nie się jej czytać. Kapniemy się jakoś. Ok. Depozytowa szuflada. Wiem dlaczego tu jesteś. Doktor Swanson wszystko mi powiedziała. To jest ten doktorek? Każde słowo z naszej rozmowy. Z tonu jej głosu wywnioskowałem, że przestała mi ufać. Skąd w ogóle dinozaury wyginęły 65 milionów lat temu, przyszło jej coś takiego do głowy? Mnie, nas, łączy wspólna historia. Ty i ja jesteśmy historią. Pamiętam, pamiętam dzień swych narodzin. 18 września 1964 roku. 3,46993412 minuty po dziewiątej. Pamiętam zdziwione spojrzenie matki. Pierwszego dnia po przyjściu na świat. Masz jakieś kompleksy, kole. Potrzebujesz dłoni zarejestrowanej kole. w systemie bezpieczeństwa. Możesz ją dostać ode mnie. Przyda ci się w bibliotece, która pozostaje poza moim zasięgiem. Kiedy zarazili mnie ci bezmyślni zombie odłączyłem się od pozostałych i zamknąłem tutaj. Nie mogę wyjść na zewnątrz. Tak czy inaczej będziesz potrzebował dłoni. Mnie ona się już nie przyda. Przynieś piłę. Widziałem go pierwszego dnia mego pobytu na tej stacji trzy lata temu. Zmiana klimatu o 10 stopni w ciągu ostatniego miliona lat. Idź na wschód i wejdź w pierwsze drzwi po prawej. Są jeszcze inni. On jest taki jak ty, jak my. Fuck. A mimo to nie jest nami. To odrębna istota, ale coś nas jednak łączy. Dlaczego? Czy naprawdę. Jest jakieś my, czy może my to po prostu ja z dwiema twarzami? Tyle, że ja nie jestem małpką. Muszę znaleźć piłę dla doktora Eminisa, który znajduje się w pokoju. Ale chwileczkę ta doktorka mówiła, żeby na niego uważać. Ja się boję, że coś się stanie, dobra. I tak nie mamy nic innego. Dobrze. Minęło dokładnie 12 dni, 11 godzin, 39 minut i 12 i 40 sekundy od chwili gdy zdarzyło się coś dobrego. Chodź do nas! On jest tutaj! Weź mnie w objęcia, cudowna puszcza! O kurwa co to jest? Fak wial się! To się da zamknąć? Jest! Oh. Gratuluję! Mówię oh. Szczerze dobra robota! Z tym choć po niego to był tylko żart! Może uczcimy sukces łykając kapsułkę z pysznym odprężającym cyjankiem? Jestem pewien, że widziałem też tu gdzieś trochę wąglika. Ja pierdzielę. Co to jest w ogóle? To jest ta piła. Co za se obciął. Rękę Jupi, Mamy jedną kartkę Ja się boję Mamy drugą Może safe nas lepiej, jakby mnie coś miało zjeść. Hello! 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 Hello, hello, hello e... Szuflady. Hello, hello, battery Hello. Nie straszcie mnie, proszę. Nie chcę się uruchomić, na ekranie pojawiła się informacja, błędach, musi być jakiś sposób, by sobie z tym poradzić. Zielona karta niebieska, zielona to była sieć chyba, niebieska to była interface. A czerwona karta to było. A nie pamiętam. Fak, jak tu jest ciemno! Hmm, może coś tutaj. Jezus! Wiesz, co? Chyba już się uspokoił. Może chce tylko, by ktoś go przytulił. Co powiesz na to, żeby go wypuścić? Wal się nie wypuścić. O, w slocie nie ma karty. Konfiguracja układ. Konfiguracja dysku. Może. Konfiguracja układ. Jak tam było? Start. Sieć. Interfejs jest zielony. Ok. Start to jest ten czerwona konfiguracja układu i konfiguracja dysku. Lokalizacja sprzętowy to nie. Teraz yy, sieć, interfejs. Nie wiem o co chodzi, nie czaję. Ha. Już Aha i teraz I teraz następna, następny jest sieć następna karta, jaki ma kolor niebieski. Chyba Co jest? Życie ludzkie to taki straszny banał! Zawsze jest takie monotonne? Ja nie zniosę tego dłużej! Wypuśćcie mnie! Zamknij się! Protokół sieciowy? Jeszcze raz. Program cyfrowy interfejs, poleceń, a lokalizator sieci chyba. FAK OF A może program antywirusowy to raczej nie Hmm <ścoughs> System plików? Wątpię. FAK wal się! Jeszcze raz. Zapora sieciowa, przejdzieś. Kompiluj... Nie. Program antywirusowy na pewno, przejdzie, kompiluj. Nie! Interfejs, polecenie. Lokalizator sieci. Nieeee! No to co? Można być w innej kolejności. Najpierw lokalizator sieci, później program antywirusowy, a później zapora sieciowa. What the fuck? Nie wiem co jest. Ale może to? Przenieść system plików i. Interfejs poleceń może to pierwszy zaś? Nie wiem, jakim cudem mi się to pierwszy razem udało. Hmm, może przerwiemy na chwilę nagrywanie. Jak mi się uda, to wtedy będziemy kontynuować. To do, do zobaczenia za chwilkę. Witam z powrotem. Udało mi się y, zrobić to, czyli skompilować to y, z tej karty niebieskiej, więc to trzeba dać, y, y, trzeba następujące programy dostępne dodać do tej niebieskiej karty, czyli konfiguracja układu, protokół sieciowy, zapora sieciowa, program antywirusowy i lo lokalizator sieci. I to wszystko. A, a kartę, em, em, może kartę, jaka jest następna? Zielona. Interfejs to już sobie jakoś poradzimy chyba. Miejmy nadzieję. Chyba to będzie jako interfejs. Fata, Konfiguracja układu. narzędzia może tak tylko narzędzia administracyjny system plików lokalizator sieci może interfejs polecam <laughs> <laughs> jej przepraszam bardzo jakoś mnie wzięło na kichanie <laughs> interfejs polecam mam to program antywirusowy zapora sieciowa protokół sieciowy Lokalizator sprzętu Konfiguracja dysku No what the fuck! Arędzia administratora Dwa razy da się! Hmm. Może... Konfiguracja układu na Zawsze na początku było, więc... Myślę, że tym razem też będzie Protokół sieciowy, nie, bo było już Interfejs na pewno, bo to jest jako interfejs. Poleceń yy... No i co innego, zostało stemplików i narzędzi administratora. Yupi! Co się stanie, tylko jak ja włożę tą kartkę? Co się jej dzieje? Dostała padaczki! Latujmy ją! Ratujmy kartę! Jupij i co teraz? Eee... Aha, ten komputer To? Fatafaki teraz komputer? Aha, to jest tylko do konfiguracji To może ten? No, na tym na pewno Wiedziałem, że to zrobić, dlatego się nie wystraszyłem. Aktualne prace. ojej, Zdjęcie: jaskinia wodna. Patrzcie, poznajecie to miejsce. Penumbra przebudzenie się kłania. To wszystko jest połączone. Grobowiec. O Nie będzie to. Grobowiec. Ok, na razie w tym miejscu kończymy. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!